Tak jest! Pff, nie rzuca się spod kosza, tylko mięczaki tak rzucają. Hej! Powinnaś spróbować rzucić z daleka w ten sposób. Patrz i podziwiaj! To jak! O, uh, było bliska. To będzie miało wpływ na statystyki rzutów. Wciąż nie wiem, co mam podziwiać, brawurko. E, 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 bo zapeszyłaś! Teraz pokażę Ci, dlaczego mówią na mnie latająca brawurka. Hom, hom. Hej. Au. O, bo rzucasz niedoloty! No nie! nie. Masz rację, Osiek! Teraz na pewno jest wściekła! Ha? Oh. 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 I co, jesteś oh. pewna, że nie chcesz rzucić z bliska? To niewykonalne! Nikomu się to nie uda! I tak oto kończy się kolejna przerwa obiadowa. Nie wierzę! I właśnie dlatego mówią na mnie latająca...